Dobra, siemano, tutaj T K. Jesteśmy na Żoliborzu. Nagraliśmy właśnie sekwę na I D Skate Lines. E, do wygrania są oto takie piękne buciki od Supry.
Ale kozaki. Wow.
Za powtórzenie tej sekwy. Wiadomo, liczy się wysokość, jakość, styl, prędkość, wszystko się liczy.
A jaka senia?
A senia to frontside no comply i switch crooks.
No comply? No comply może.
<laughs> No comply, no nawet bym powiedział.
F S no comply.
Eee, co więcej, macie na to tydzień, może dwa, w zależności od ilości głosów i w ogóle wszystkiego.
Może dwa głosów?
No tak, głosy też się liczą, no co się nie liczą, muszą się liczyć.
Moje zdanie się liczy, bo ja wybieram.
No i z facha zdania oczywiście.
Ale nie, no to będzie może... A, to zrobimy tak, że jak będą zgłoszenia, to ja wybiorę najlepszą senię, to dostaną te buty i potem tam na super sklepie można sobie zamówić, jaki chcesz rozmiar.
No. No. Tak, dokładnie. A wiadomo.
A potem na głosach na I D O zrobimy i rozdamy. Mam jeszcze jakieś gadżety.
O, no i na kozaku.
Naklejki, jakieś okularki mam, karty.
Widać, że z fachu wie, co robi.
No.
Buty są w zajebistym kolorze. Akurat na lato.
Przymierzałeś?
Ja przymierzałem, ale to nie dla mnie. To słabe. Ja to tylko w Adasiach jeżdżę.
Przestań.
<laughs> Dobra, to tyle.
Tylko deskorolkowe obuwie, żadne sportowe.
Tak.
Dobrze, dziękuję.
Big up. To jest